Gościmy dziś w Czepielach, małej miejscowości niedaleko Kuźnicy Białostockiej, w miejscu, gdzie w 1946 roku zginął kurier przeprowadzający osoby na drugą stronę. Jest to drugie podejście Instytutu Pamięci Narodowej na odnalezienie szczątków tego bohatera.
Wracamy do Czepiel na pograniczu z miejscowością Tołcze, żeby faktycznie odnaleźć miejsce pochówku Mariana Karpowicza. Tutaj prace prowadzone przez nas wcześniej w celu ustalenia jego rzeczywistej tożsamości, no niestety nie przyniosły efektu. Jeżeli ktoś mógłby nam jeszcze jakieś szczegóły tutaj dodać do tej historii chłopaka z Czepiel, chłopaka, który w 1946 roku zajmował się pomocą przy przekraczaniu granicy ze Związkiem Sowieckim. Będziemy za to bardzo wdzięczni. Jesteśmy tutaj wdzięczni tym wszystkim osobom, które przez całe lata od 1946 roku pamiętają o tym chłopaku, osobom, które zachowały w pamięci jego historię. Niestety do naszych czasów miejsce grobu nie zachowało się w przestrzeni. Naszym zadaniem będzie odnalezienie go i przeprowadzenie ekshumacji. Instytut odpowiada też na potrzeby zgłaszane tutaj przez miejscową ludność, przez osoby, które zaginionym były też związane w czasie jego pobytu w Czepielach, aby urządzić mu pochówek chrześcijański na pobliskim cmentarzu. Korzystamy przy tym z relacji świadków, korzystamy z informacji, które przetrwały do naszych czasów. Mamy nadzieję, że te prace uda się skutecznie przeprowadzić.
Pamięć o tym bohaterze w pani rodzinie była bardzo żywa.
Bardzo żywa była. Ojciec był bardzo przyjacielsko związany z Marianem Karpowiczem. Cenił jego zdolność, tajemniczość i odwagę. W czasie po śmierci już Karpowicza każda wigilia była zaczynana od modlitwy za jego. Bardzo często był wspominany, a szczególnie w latach, kiedy na ekranach telewizorów pojawiała się Stawka większa niż życie, czy też Pancerni. Potem jeszcze inne filmy wojenne, które całymi wieczorami przysparzały tych wspomnień o panu Marianie Karpowiczu.
Te wspomnienia tak się wiązały z sąsiadami, bo mieszkaliśmy na kolonii, a telewizor był jeden u nas na wsi, na kolonii, więc całe wieczory były spędzane przy tych filmach serialowych, a potem była dyskusja. Najpierw była dyskusja o filmach i przechodziła bezpośrednio o panu Karpowiczu.
Wspominała pani, że ojciec wspominał go jako człowieka znającego sztuki walki, grającego świetnie na akordeonie.
Świetnie grał na akordeonie, był bardzo wyjątkowym strzelcem, jak ojciec mówił. No i walka wręcz ze Strażą Graniczną Ruską, czy też z innymi osobami, to dla jego ojciec mówił, to było pestką. Podejrzewał ojciec, że mógł znać japońskie sztuki walki.
Wspominała pani, że Marian Karpowicz był ostrzegany przez pograniczników sowieckich, aby nie przekraczał granicy.
Tak, rodzice opowiadali, że takie konkretne było jedno zajście. Na konie przyjechało trzech sowieckich żołnierzy. Marian Karpowicz wtedy był u moich rodziców w domu i ostrzegli jego, żeby więcej nie przeprowadzał ludzi przez granicę, bo mają rozkaz jego unicestwienia. Być może ci żołnierze byli z tych okolic. Bo mówili, jeśli przyjdą z innych stron Rosji ze skośnymi oczami, to go na pewno unicestwią. I tak się stało.
To było w kwietniu 1946 roku.
To był Wielki Czwartek. Było wielkie zaskoczenie dla wszystkich, bo jeszcze część ludzi nocowała u moich rodziców, bo miał przeprowadzić ich do Dębowej, żeby trafili ludzie na wielkanocne święta do domów. Ale już potem musieli przeczekać ze 2 tygodnie u moich rodziców.
Dużo było takich osób, które przeprowadził przez granicę?
Z opowiadań rodziców to tak do 80 osób. Nie było dnia, a ewentualnie raczej nigdy nie starał się jednej osoby przeprowadzać przez granicę. Zbierał po 3, po 5 osób, bo wtedy łatwiej mu było znaleźć, spenetrować teren, żeby można było przeprowadzić.
Dzięki pani być może uda się odnaleźć szczątki bohatera i spocznie on na jednym z cmentarzy. To chyba pocieszająca wiadomość.
Dla mnie pocieszająca też, ale szczególnie dla mego ojca, bo do końca życia swego ojciec marzył, żeby jego szczątki spoczęły na cmentarzu parafialnym ewentualnie. Nawet mówił, że odstąpi swoje miejsce dla jego. Więc byłoby bardzo miło. W niebie ojciec też by się cieszył.